Czy wiedzieliście, że praca weterynarzy to nie tylko leczenie kotków i piesków? Skorzystajmy z przypadającego na 9 grudnia Międzynarodowego Dnia Medycyny Weterynaryjnej i odkryjmy fascynujące kulisy ich codziennej misji. Weterynaria to coś więcej niż leczenie zwierząt. To również ratowanie zagrożonych gatunków i zapobieganie epidemiom zakaźnych chorób odzwierzęcych, które mogą być groźne również dla nas. Międzynarodowy Dzień Medycyny Weterynaryjnej to święto, które powstało, by uhonorować pracę lekarzy weterynarii na całym świecie. Każdego roku jest okazją, by zwrócić uwagę na znaczenie ich pracy nie tylko dla zdrowia zwierząt, ale też dla całego ekosystemu, a także dla ludzi. Ich praca chroni nas przed chorobami odzwierzęcymi, takimi jak wścieklizna, ptasia grypa czy gruźlica bydła, które mogą przenosić się ze zwierząt na ludzi. Dzięki regularnym badaniom, szczepieniom i edukacji weterynarze minimalizują ryzyko występowania epidemii, które mogłyby zagrozić zdrowiu publicznemu. Wiedzieliście, że weterynarze odgrywają kluczową rolę w ochronie różnorodności biologicznej? Wspierają gatunki zagrożone wyginięciem, współpracując między innymi z rezerwatami przyrody i ogrodami zoologicznymi, gdzie leczą, rehabilitują i pomagają zwierzętom wrócić do naturalnego środowiska. Dodatkowo angażują się w programy ochrony dzikiej przyrody, monitorując zdrowie ekosystemów i zapobiegając rozprzestrzenianiu się chorób, które mogą wpłynąć na całe populacje zwierząt. W Afryce weterynarze pomagają w ochronie słoni przed gruźlicą, w Australii wspierają rehabilitację koali dotkniętych chlamydiozą. Dzięki nim wiele gatunków ma szansę przetrwać i dalej odgrywać swoją rolę w naturze. Już w starożytnych cywilizacjach Egiptu i Mezopotamii ludzie dostrzegali znaczenie zdrowia zwierząt, które były kluczowe dla ich codziennego życia i gospodarki. W starożytnym Egipcie woły, konie i osły odgrywały ważną rolę w rolnictwie, transporcie i wojskowości. Fragmenty dotyczące leczenia zwierząt głównie poprzez stosowanie ziół i maści zawiera pochodzący z około 1500 roku przed naszą erą papirus Ebersa. W Mezopotamii zwierzęta były integralną częścią życia codziennego i religii. Pochodzący z około 1750 roku przed naszą erą kodeks Hammurabiego zawiera wzmianki mówiące o odpowiedzialności lekarzy za leczenie zwierząt i karach za ich zaniedbanie. Dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście, że rolę pierwszych weterynarzy w Egipcie i Mezopotamii często pełnili kapłani, a ich rytuały i leczenie łączyły praktyki lecznicze z wiarą w boską opiekę. W średniowieczu, gdy konie stały się kluczowe dla rycerstwa i gospodarki, rozwój umiejętności weterynaryjnych stał się koniecznością. Konie były wówczas głównym środkiem transportu, siłą roboczą w polach i niezbędnym elementem armii. Wymagały więc stałej troski o zdrowie i kondycję. Miało to znaczenie szczególnie w kontekście hodowli koni bojowych, które musiały być silne, wytrzymałe i zdolne do przetrwania trudów bitew. Rycerze nie szczędzili wysiłku i funduszy na utrzymanie swoich koni.
Stajnie przy zamkach były wyposażone w najnowocześniejsze wówczas środki do leczenia urazów i chorób. Dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście, że pierwszymi profesjonalnymi specjalistami weterynaryjnymi byli farierzy. Zawód ten pojawił się w średniowiecznej Anglii, a łączył w sobie kowalstwo z leczeniem koni. Wielką rewolucję w podejściu do zdrowia zwierząt przyniósł wiek XVIII. Był to czas, gdy Europa zmagała się z licznymi epidemiami chorób zwierzęcych, które zagrażały gospodarce, szczególnie w rolnictwie i hodowli zwierząt gospodarskich. Zjawisko to wymusiło stworzenie bardziej systematycznego i naukowego podejścia do leczenia i zapobiegania chorobom zwierząt. Tak w 1761 roku doszło w Lyonie we Francji do powstania pierwszej na świecie szkoły weterynaryjnej, oferującej formalne wykształcenie w tej dziedzinie i wprowadzającej nowatorskie podejście łączenia teorii z praktyką. Studenci uczyli się tam anatomii zwierząt, leczenia chorób oraz technik chirurgicznych. Obecnie weterynaria to znacznie więcej niż leczenie zwierząt. Dziś jest ona dynamicznie rozwijającą się dziedziną nauki, która wykorzystuje osiągnięcia różnych gałęzi wiedzy, takich jak medycyna, genetyka i biotechnologia. Ta interdyscyplinarność pozwala nie tylko lepiej dbać o zdrowie zwierząt, ale także wspierać ochronę środowiska i zdrowie publiczne. Weterynarze odgrywają kluczową rolę w zwalczaniu chorób odzwierzęcych, takich jak na przykład wścieklizna czy ptasia grypa. Współpracując z lekarzami medycyny i epidemiologami, tworzą system wczesnego wykrywania i zapobiegania epidemii. Dzięki postępom w genetyce weterynarze mogą diagnozować wrodzone choroby zwierząt, dobierać odpowiednie terapie i wspierać programy hodowlane. Sekwencjonowanie DNA pozwala na identyfikację genów odpowiedzialnych za choroby dziedziczne, a także na tworzenie zdrowszych i bardziej odpornych na choroby populacji zwierząt gospodarskich. Z kolei w ochronie zagrożonych gatunków genetyka umożliwia kontrolę różnorodności genetycznej w populacjach hodowlanych i programach reintrodukcji na wolność. Obecna w praktyce weterynaryjnej biotechnologia rewolucjonizuje leczenie zwierząt poprzez rozwój nowoczesnych szczepionek, terapii genowych i leków biologicznych. Kontrowersyjne klonowanie zwierząt znajduje zastosowanie w ochronie zagrożonych gatunków i hodowli zwierząt gospodarskich, a nowoczesne techniki wykorzystywane są do poprawy zdrowia zwierząt i zwiększania ich odporności na choroby. Weterynaria to dziedzina nauki, która stale się rozwija, oferując lekarzom weterynarii szeroką gamę specjalizacji. Każda z nich odpowiada na unikalne potrzeby zwierząt, od naszych domowych pupili takich jak psy i koty, po rzadkie i egzotyczne gatunki, które wymagają szczególnej troski i wiedzy. Najbardziej popularną specjalizacją są lekarze zajmujący się psami, kotami, królikami czy chomikami. Ich zadaniem jest zapewnienie codziennej opieki zdrowotnej, szczepień, leczenia chorób, a także edukowanie właścicieli, jak dbać o swoich pupili. Współczesne kliniki oferują usługi takie jak diagnostyka obrazowa, stomatologia weterynaryjna i zabiegi chirurgiczne, a lekarze weterynarii coraz częściej współpracują z behawiorystami, aby rozwiązać problemy związane z zachowaniem zwierząt domowych. Są też lekarze weterynarii pracujący ze zwierzętami gospodarskimi, takimi jak krowy, świnie czy kury, którzy odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu zdrowia zwierząt hodowlanych i bezpieczeństwa żywności.
Ich praca obejmuje kontrolę dobrostanu zwierząt, profilaktykę chorób zakaźnych oraz wsparcie w hodowli. Nie zapominajmy też o specjalistach od egzotycznych zwierząt, którzy zajmują się gadami, rybami, ptakami czy małpami. Weterynarze pracujący w ogrodach zoologicznych i rezerwatach przyrody leczą rzadkie gatunki, często ratując je przed wyginięciem. Ich praca wymaga wyjątkowej wiedzy o specyficznych potrzebach dietetycznych i zdrowotnych tych zwierząt, a wyjątkowe przypadki jak leczenie słoni, tygrysów czy pand to nie tylko wyzwanie medyczne, ale i logistyczne. Medycyna weterynaryjna, podobnie do medycyny stworzonej dla ludzi, mieści w sobie specjalizacje zaawansowane. W klinikach dla zwierząt pracują kardiolodzy, onkolodzy czy neurolodzy weterynaryjni i oferują wyspecjalizowaną pomoc w trudnych przypadkach. Warto też wspomnieć tu o weterynaryjnej medycynie regeneracyjnej, która rozwija techniki, wśród których znajdują się przeszczepy komórek macierzystych i terapie laserowe. Weterynarze wciąż walczą o życie i zdrowie zwierząt, ale to my w naszym codziennym życiu mamy moc zapobiegania wielu problemom zdrowotnym naszych pupili. Zdrowie naszych pupili zaczyna się od nas, od codziennych gestów, które poprawiają ich komfort życia. Regularne wizyty u weterynarza, szczepienia, zdrowa dieta i aktywność fizyczna to tylko początek. Dbajmy o ich emocjonalne potrzeby, zapewniając im ciepło, bezpieczeństwo i miłość. Każdy drobny gest, każda troska, każdy moment spędzony z naszym pupilem sprawia, że jego życie staje się lepsze.